Jest z nami Michał Swat, y, zawodnik drużyny Home Broker, witam.
Witam.
Jaki to był sezon? No chyba tylko w superlatywach można mówić, prawda?
Jak najbardziej. Celowaliśmy w awans, ale znając rywali, nie zakładaliśmy, że zakończy się tak dobrze, czyli że nie przegramy żadnego spotkania.
Jakieś już y, plany transferowe są, bo wiem, że jeden był, pana Jakuba Dobosza jeden nie wypalił. Czy są k- kolejne nazwiska na liście?
Znaczy z tego co wiem, to wypalił, ale dla przeciwnej drużyny. <laughs> Tak więc gratulujemy. Natomiast jeszcze nie myślimy o wiośnie. Koncentrujemy się teraz na pucharze, który ma być właśnie takim przygotowaniem do rundy wiosennej. Mamy jedną bardzo poważną niespodziankę, ale poczekajmy jeszcze tydzień.
Dzisiaj Mikołaj, no to akurat możemy właśnie o tych niespodziankach, prezentach mówić. To kto to będzie?
Ja mogę tylko powiedzieć, że to jest były reprezentant Polski.
To, to ciekawa informacja, będziemy to śledzić. E, A właśnie jak w pucharze, E, jaki wynik chcielibyście osiągnąć? Czy to ma być przetarcie przed ligą, czy jednak fajnie zajść jak najdalej?
To ma być przede wszystkim przetarcie przed ligą, taki okres przygotowawczy. Natomiast wszystko, co powyżej awansu, to będzie nas zdecydowanie cieszyć.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.